Zamknij oczy. Oddychaj głęboko. Wdech, wydech. Twoje ciało rozluźnia się. Twój umysł otwiera się na prawdę. Słyszysz mój głos i wiesz, że każde słowo przenika głęboko. Każda myśl, którą teraz tworzysz, staje się rzeczywistością. Teraz jesteś gotowa. Gotowa na nieodwracalną zmianę. Jesteś panem swojego ciała. Twoje wybory są świadome. Twoja wola jest absolutna. Twoja siła jest większa niż jakakolwiek pokusa. Każdego dnia stajesz się lżejsza. Każdego dnia twoje ciało uwalnia się od tego, co zbędne. Każdego dnia twoje ciało oczyszcza się i odradza. Czujesz to w każdej komórce, w każdym oddechu. Nie masz wątpliwości, nie masz słabości, nie ma odwrotu. Twoja decyzja jest ostateczna. Podążasz jedyną właściwą drogą. Od teraz to, co szkodzi twojemu ciału, przestaje dla ciebie istnieć. Nie chcesz tego, nie potrzebujesz tego, nie znosisz tego. Cukier, czysta trucizna, niszczy twoje ciało, zamula twój umysł. Cukier cię osłabia, a ty jesteś silna. Każdy gram cukru to krok wstecz, a ty idziesz tylko naprzód. Nigdy więcej cukru, nigdy więcej trucizny. Mąka, lepka, ciężka masa, która cię spowalnia, obciąża cię, zaśmieca twoje ciało, niszczy twoją energię. Twoje ciało nie potrzebuje jej. Twoje ciało ją odrzuca. Gdy myślisz o pieczywie, makaronach, ciastach, czujesz odrazę. Nie chcesz ich. Nie masz ochoty. To nie dla ciebie. Nie dla twojego nowego ciała. Żywność wysoko przetworzona, pełna chemii, pełna sztuczności, pełna kłamstw. To plastikowe jedzenie. To nie jest pokarm dla ciebie. Nie masz na nie miejsca w swoim życiu. Nie masz na nie miejsca w swoim ciele. To coś obcego, obleśnego, niegodnego ciebie. Każdy fast food, każda paczka chipsów, każda gazowana trucizna obrzydza cię. Nienawidzisz ich smaku, zapachu, wyglądu. Nie możesz ich jeść. Nie chcesz ich jeść. Nie będziesz ich jeść. Twoje ciało zasługuje na czyste paliwo. Jedzenie to nie przyjemność. Jedzenie to narzędzie. Jedzenie to wybór, a ty wybierasz to, co daje ci siłę. Świeże warzywa, tak, to one karmią twoją moc. Pełnowartościowe białko, tak, to ono buduje twoją energię. Czysta woda, tak, to ono oczyszcza i wzmacnia twoje ciało.
Każdy łyk wody odświeża twój organizm. Każdy zdrowy posiłek dodaje ci sił. Każdy dobry wybór umacnia twoją kontrolę. I wiesz, że to działa. Już czujesz tę siłę. Nie ulegasz pokusom. Nie ma pokus. Są tylko decyzje. A ty zawsze podejmujesz właściwe decyzje. Jesteś w pełni świadoma. Jesteś w pełni gotowa. Jesteś w pełni silna. Nie ma powrotu. Nie ma innej drogi. Nie ma innej wersji ciebie. Ta, kim byłaś, już nie istnieje. Słaba, chaotyczna, podatna na pokusy, odeszła. Nie wróci. Nie ma dla niej miejsca w twoim życiu. Jesteś nowym człowiekiem. Twoje ciało się zmienia. Twoje myśli się zmieniają. Twoje życie się zmienia. Z każdym dniem jesteś coraz bliżej celu. Z każdym dniem twoje ciało podąża za twoim umysłem. Z każdym dniem jesteś silniejsza. I już wiesz, to się dzieje. Nie ma odwrotu, nie ma słabości, nie ma wątpliwości. Czujesz to, wiesz to. Twoja podświadomość już to przyjęła. Twoje ciało i umysł są jednym. Twoje wybory są oczywiste. Twoja droga jest prosta. Twoje życie jest inne i wiesz, że to prawda. I wiesz, że nigdy nie wrócisz do starego ja, bo stare ja nie istnieje. Oddychaj głęboko. Wdech, wydech. Spokój wypełnia twoje ciało. Każde słowo, które teraz słyszysz, przenika w głąb twojego umysłu.